Świat według much, odcinek dwunasty, Dawid jeden.
Świat według much.
A, no tak.
<laughs> To niezły serial fajny. Muzeum regionalne. Znowu jakieś suweniry będą kupować?
Nie wiem.
Mam nadzieję.
Wow.
Oho. Re, rycerz się wydupcył.
Czesiu, ty gangreno, ty!
Jestem rycerzem!
Jakim znów rycerzem?
A bo to kontynuacja
Ten to jak
Rycerzem
jest.
zwykle musi coś odjechać.
Czesławem, smukła dziewico!
Wyłoś mnie natychmiast z tego bezcennego
To jest kontynuacja.
Ej, bez kitu!
zabytku!
Chyba faktycznie to jest kontynuacja poprzedniego odcinka.
Nie mogę.
No to dobrze, że po całości oglądamy.
Anusiek, maślana, konieczko! Pomóżcie temu bandycie wstać!
Po kolei.
Z Mieczysławem smukła dziewico.
Opuszczaj łapska!
Ech, zacięło się.
Nie stójcie jak mądzioły, pomóżcie mu!
<laughs>
Święta panienko!
Teraz nie wyjdzie z tego.
Szybciej, bo zaraz przyjdzie kustosz!
Proszę pani, nie da rady!
Kustosz tequila. Mm.
No, zacięte na amen.
No dzień dobry, dzień dobry. Jestem kustoszem niniejszego muzeum.
No witam.
Witam głodnych wiedzy młodych turystów w naszych skromnych progach.
Nic nie widzę.
Ani słowa, a wyzłaźcie natychmiast!
<laughs>
<laughs>
Dzień dobry panu.
Ruszający się ten.
Moja klasa chciałaby zwiedzić muzeum. Czy mógłby pan nas oprowadzić?
Nic nie widzę.
No oczywiście. To dla mnie zaszczyt. Dzieci to najwdzięczniejsi słuchacze. A was chyba bardzo interesują zabytki, prawda?
Co on pierdoli? Jak najwdzięczniejszy. Jak byłem dzieckiem, miałem wypierdolone w to, co każdy mówi.
No, no odpowiedzcie panu.
No, znaczy był przypał.
Co on se wkręca?
W takim razie zapraszam.
Za karę, Czesiu, zostaniesz tutaj. Pomożemy ci wyleźć z tej zbroi, jak skończymy zwiedzać.
Aha. Nie może sobie zwiedzać taki chodzący suwenir.
Ja, rycerz Czesław! Nic nie widzę!
Nic nie widzę.
Ta muzyczka od tego,
Zanim rozpoczniemy
No ale
Jędruli.
zwiedzanie, musicie poznać pewne prawa, jakimi rządzi się nasze muzeum.
klapeczki. Tak, no. Jędrula Tchemę.
Anusiek, nie dłub w nosie!
Ale...
To obrzydliwe i zakaźne!
Oj, oj.
Jakie zakaźne.
Pierwszą zasadą jest obuwie. Musicie założyć te filcowe papucie.
A po co?
Przygląda tak foliowe takie.
Żeby nie poniszczyć parkietu, bo jest zabytkowy.
Ale one chyba są zakaźne.
Maślana!
No dobra już, dobra.
Druga <laughs> zasada. Nie dotykamy eksponatów.
Żadnych?
Żadnych.
No, a zbroje?
No eksponatów, tego mi słowa
Też nie.
Dlaczego?
Bo to są zabytki.
brakowało na tą zbroję.
Ale przecież Czesio...
Anusiek, nie pyskuj!
Dobra, bez łaski.
Na koniec <laughs> zasada trzecia, najważniejsza.
No ale by sprzedał kumpla.
Widzicie te słupki?
No, no i dobrze.
To bariera ochronna.
No jak?
Jeżeli sznurek jest zaczepiony do obu słupków, nie wolno za niego wchodzić.
A dlaczego?
Bo tam znajdują się najcenniejsze zabytki.
A drogie są?
No, czyli najlepiej.
Młody człowieku, niewyobrażalnie.
Ale kusi. <laughs> Człowieku.
I chroni je sznurek? Przecież każdy złodziej...
To nie jest zwykły sznurek.
Nie?
A jaki?
Nie, to sznurek magiczny.
I co się stanie, jak się go przejdzie?
Razi prądem.
Nie wiem.
Zielone okno
Na razie nikt nie był na tyle głupi, żeby próbować.
Nie wiem, choć się domyślam.
Ale jaja.
No to chyba będziecie pierwsi, chłopaki.
No, zakładajcie kapcie.
No.
<laughs>
Czesio, nie chcę już być rycerzem
Coś tak mi się wydaje.
No cześć, zaraz przetestujesz ten lek.
Czesławem! Czesio chcę być Czesiem! Czesio chce wyjść!
No.
No, nic się nie stało.
W pierwszej kolejności zaprezentuję wam zbiory
Jak nie stało się, wpadł.
<laughs> No tak.
secesyjnych mebli, które udało nam się ostatnio odrestaurować.
To bardzo zajmujące.
Ej, co ten kustosz tak dziwnie gada?
No mega. Mega zajęcie.
Może to jakaś choroba? Jak myślisz, konieczko?
Ale z was cepy! On tak mówi, bo jest intelektualistą.
<laughs> Chłopacy, patrzcie!
W tych papuciach, co oni idą, to jest plus dziesięć do wyjebania się.
Te kapciuchy są wyjebiste! No, ja pierdaczę, jak na łyżwach!
Ale jadą.
Co się tam wyczynia? Dlaczego nie słuchacie pana kustosza?
Ale my słuchamy!
Jutro was tego przypytam.
To co powiedział?
Wspaniałe są te inkrustacje.
No.
No nieprawdaż?
Powtórz, co powiedziałam, najgorsze.
To moje ulubione.
No.
Chłopacy, patrzcie!
<laughs> Nikt nie znał odpowiedzi na to pytanie.
Dawajcie, skręcamy!
Włacha! Sami se zwiedzimy te muzeum!
A najlepsze było, jak mówiła coś i zadawała pytanie i kazała na przykład tobie, bo ty nie słuchałeś i, i ty mówisz, co?
No.
O, no, no to jest to pytanie.
No.
A mogę pani powtórzyć? Nie.
<laughs> No.
<laughs> Klasyk.
Certyfikowany klasyk osiedla. O, ze zbroi się wydostał.
Oj, oj, oj.
Haha! Czesio już nie w zbroi! Czesio już nie rycerz, Czesio już Czesio!
<laughs> Muzeum już bez zbroi.
Ojojoj, rękawiczka! No złaź, no złaź, Czesio cię nie chcę! Ojojoj, poniszczyłem studnię!
Ale siła.
<laughs>
<laughs>
Oj, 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 co to?
Dobra, cieniasy!
No ale baraki.
Robimy wyścigi!
Poniszczyłem studnię.
Wpytę!
Stąd do końca tego korytarza!
<laughs>
Kto ostatni, ten się cyce facetki!
Oj, oj, oj.
O, to ja bym chciał ostatni być.
To ja bym chciał ostatni być, no.
No, brała, łajzy!
<laughs>
Włączam dopalacz!
Za Chiny, dupku! Smoknijcie mnie w worek, ciule!
No ale zaraz coś tu pierdoli.
<laughs> Bye, bye, moszki!
Alusia, uważaj!
Sznurek!
No i chuj.
No to przesranka!
Ojoj.
<laughs>
Nara.
Pa. Zniknął.
Wi- widziałeś to?
W kakę słonia! Pierdzioch zniknął!
Kakę słonia.
Ej, chłopacy, wyhamowałem! Co jest?
Tepnąć do czasów tamtych.
Ty.
W mordę wuja, gdzie ja jestem?
No. Zajebista.
No to Czesio też, jak skoczył do, przez za sznurek i wpadł do tego.
To tylko to trzeba się do jakich, kurwa? Do baraków jakichś.
No do, może do, do zamku jego, do lochów.
A.
A!
Ha.
To jest chyba przejście w inny wymiar. Przełazimy?
Ha! Tutaj jesteście, gadziny!
Piąta gęstość.
O Boże! Proszę na nich nie krzyczeć! Oni po prostu wiedzą, które eksponaty są najcenniejsze. Oto salonik barona de Volay.
Hmm.
A kim on był, ten baron?
Devol, Devolaja zrobił. <laughs> Kotleta.
Hmm, to fundator tego pałacyku.
Wymyślił.
Pierwszy właściciel majątku, dobrodziej okolicznych wsi. Cała okolica za nim przepadała. Podobno był bardzo przystojny. Oto jego podobizna.
O kur...
Ty!
Ty, Janusiaka to przypomina.
Przecież to on!
Pierdzioch Anusiak!
Hmm.
No niestety baron marnie skończył.
A jak?
Został otruty. Ktoś ze służby podał mu szarlotkę. Ostatnią w jego życiu.
No coś podobnego. Chyba jestem jakimś baronem.
Historia się powtarza.
No, no, pewnie mam sporo ziemi i służby.
Baron mnie wzywał?
No, zaraz będę miał służbę. Z szarlotką.
Baron wzywał. <laughs> Co tu robi ten paproch, służko?
O, najmocniej wielmożnego pana przepraszam. Takie niedopatrzenie.
A tu?
Och, oczywiście. Coś jeszcze, wielmożny panie?
Tak, zjedz to.
No ale O P.
Słucham?
<laughs>
No zjadaj gila, to znaczy paprocha. Raz.
Ale...
W tej chwili.
Zajebiste.
<laughs> Smaczne?
Wyborny, panie baronie.
No, też bym coś zjadł.
A co jeśli tak naprawdę było właśnie i dlatego właśnie taką szarlotkę otrutą dostał.
Proponuję przepyszną szarlotkę.
No, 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 wygląda nieźle.
Alfonsie, podaj panu szarlotkę.
Służę wielmożnemu panu.
Alfonsie.
Ciekawe, co się z nim stanie w prawdziwym życiu.
Mm, ale, ale pycha. O, o, moje bebechy! O, a, wy zdrajcy!
No i się przekręcił.
Zjadaj go.
Halo, halo, Konieczko,
Mówiłem?
<laughs>
Anusiek, Maślana. Ale fajne te muzeum. <laughs> Milutko.
To jest zajebiste to muzeum.
<laughs> No to jebane.
<laughs>
Dzień dobry,
O kur...
Oj, oj, oj.
nazywam się Czesio.
Ale szczuras.
Ale szczur, no.
Misio. <laughs>
Misio!
No mruczy. <laughs> Fajnie.
Teraz przejdziemy do ekspozycji, będącej rekonstrukcją pracowni hrabiego Klausa Wiesenschafta.
Ten to zawsze ma farta.
A kim on był?
Był to kolejny właściciel pałacu, znawca nauk przyrodniczych,
Czesio.
Nie, to Konieczko taki mądry.
wynalazca i odkrywca.
Maślana! Musimy wrócić po Anusiaka.
Tam się wpierdoli pewnie.
A, to będzie ten.
Ocipiałeś, ja nie chcę zniknąć!
Hrabia Wissenschaft był człowiekiem o otwartym umyśle, jednak jego praca nie przysparzała mu wielu przyjaciół.
Hrabia Monte Cristo.
A dlaczego?
No cóż, jego wynalazki robiły sporo hałasu. Zresztą to właśnie one zakończyły żywot tego światłego człowieka.
Taki z ciebie kolega?
A co to ma do rzeczy, szczochożłopie? Nawet nie wiemy, czy przeniesie nas w to samo miejsce, co jego.
Szczocho żłopie.
Lepiej powiedzmy facetce, co się stało, a, albo temu intelektualiście.
Pierdylnęło cię? Nie uwierzą nam! Ale z ciebie tchórz!
Wąchaj pałę, osrańcu!
A!
Cholera! Konieczko! Przepraszam, ja nie chciałem!
Maślana, co ty się tak drzesz?
I co, nikt tego nie zauważył?
Bo...
Gdzie Konieczko i Anusiak?
Oni, ten, poszli do kibla.
Jak ty się wyrażasz przy panu kustoszu?
Ten tego bagno.
Mówi się do toalety! Ile razy mam to powtarzać, prostaku?
No już bez przesady, ty.
Znaczy się do toalety, tak.
Do sracza.
Na ścianie widzimy portret hrabiego wraz z jego ostatnim wynalazkiem. Z zachowanej dokumentacji wynika, że miała to być rewolucja w przemyśle mięsnym. Niestety właśnie ten wynalazek przyczynił się do śmierci hrabiego.
Maślana, ty osrany czopie! Co jest? Gdzie ja jestem?
No ale maszynka do mięsa.
Kurde, już wiem! Przeniosą mnie w czasy tego naukowca!
<laughs>
Cholerka! Jestem teraz nim! A, a to co to za wynalazek?
Ale będzie zmielony Konieczko.
Tak w ciągu, no.
Ale lipa, nie działa!
Mhm.
Wiem! Trzeba tu dokręcić!
Gdyby tak było ze wszystkim.
Gotowe! Teraz wystarczy odpalić!
<laughs> Co, że wystarczy dokręcić?
No i działa.
Nie no, to na żywo jest tak, że wystarczy coś pierdolnąć i będzie działać.
No, zajaka ze mnie! Nie ma co! Ciekawe, do czego służy ta machina.
No, ciekawe.
No, zaraz zobaczymy.
Ej, ej! Puszczaj!
<clears throat>
Puszczaj! Ej, nie, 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 nie!
No. <laughs> Tyle, mielone.
Oto skarbiec ostatniego właściciela pałacu, księcia Geldińskiego.
Mięsko na spaghetti.
Został zamordowany przez N K W D zaraz
Uuu. Ile
No i to
po
golda.
będzie maślana, bo on już widać, że jego to jara.
zakończeniu drugiej wojny światowej.
Ale dlaczego?
No.
Ponieważ nie chciał ujawnić, gdzie ukryty jest skarb rodu Geldińskich.
To nie była moja wina. Konieczko się potknął, tak, potknął się. Stracił równowagę i wpadł za sznurek.
Co ty tam znów mamroczysz, Maślana?
Ja?
Gdzie te łamagi, Konieczko i Anusiak?
Proszę pani, muszę pani się do czegoś przyznać.
Tylko mi nie mów, że zniszczyliście jakiś eksponat.
Nie, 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 nie. Chodzi o Konieczkę i Anusiaka. Oni zniknęli.
A co to znaczy zniknęli? Wagarują?
Nie! Przeszli za ten czerwony sznurek i zniknęli.
Jakiś problemik?
Moi koledzy przeszli przez czerwony sznurek i zniknęli.
Chyba za bardzo pan nastraszył dzieciaki, panie kustoszu.
<laughs>
Chłopczyku, ja żartowałem. To nie jest żadna magiczna bariera.
Ta, ta.
<laughs> To zwykły sznurek. No popatrz.
Żarty były.
Widzisz? Nie zniknąłem. To jest zwykły sznurek. Powiedziałem, że jest magiczny, żebyście nie niszczyli ekspozycji. No chodź, chodź. Sam zobacz.
Aha.
No dobra. <laughs> Ale fajowski skarbiec!
Geldińscy posiadali niebotyczną fortunę. W swych sejfach, chłopczyku, zgromadzili masakryczną ilość złota.
Ja pierdzielę, ile golda.
Wow!
To to przecież w tym muzeum to fake musi być to złoto.
Szanowna wycieczko, idziemy dalej.
Przecież to normalnie by opierdolone zostało.
No. No nie, no to bo to jest sznurek.
<laughs>
Maślana, czekaj!
Tak?
Za te bójdy rozliczymy się w szkole.
Ale ja widziałem!
Aha.
Milcz! Te bachory to małpy! Oj, chyba mam obstrukcję.
Oj, oj, oj. Hm. Bolesną.
Hmm, monetka.
Kurde lefele! Złoto!
<laughs>
A co on?
Pytam ostatni raz, gdzie ukryłeś skarb, parszywy reakcjonisto?
Jaki skarb? Ja nie wiem, nic nie wiem.
A это что?
To nie moje. Ja to znalazłem w muzeum.
Miałeś swoją szansę.
O kur...
Burżuazyjna swolocz. O, wykończy mnie ta obstrukcja.
W C.
Gdzie oni się wszyscy podzieli?
Misio, misio, dobry misio.
Zaraz tą wciągnie. <laughs>
Ale milutki korytarzyk. Jak w domu.
Co ten cholernik tam znów wyczynia?
Misiu, patrz ile kości.
Czesiu, wyłaź natychmiast!
Ale czacha!
Już ja cię nauczę moresu, ty zielony gadzie!
Szacha dymi.
Zielony gadź, o kur...
No.
Czesio bardzo szczęśliwy, że znalazł misia.
No ale ma pieska.
Misio kochany. Ojojoj, koniec drogi.
Wcześniej mruczał, teraz jak pies. Wszystkie zwierzęta to zastępuje.
Koniec drogi, oj, oj.
Dobry misiu.
Fajny ten szczuras. O, koledzy.
Chłopacy, to wy!
Czesiu!
<laughs>
A co to jest szczęśliwy?
Zgniemy, Czesiu, zgniemy!
Jak banan od maślany.
Co, maślany?
Banan.
<laughs>
Ale jak?
Uwięził nas ten intelektualista, by pożreć nasze dusze. Musisz nas uwolnić!
Ale skąd?
Jesteśmy uwięzieni za tą ścianą. Musisz ją rozpiździć.
Czesiu umie rozpiździć.
Czesio umie rozpiździć.
Dalej, Czesiu, rozpiżdżaj!
<laughs>
Misiu, musimy uratować chłopaków.
<laughs>
No misio jak tam by wtaranował, to...
No, misiu właśnie taranuje.
<laughs> A to tu są po pochowani.
A więc odkryła pani naszą tajemnicę.
Jaką tajemnicę?
Tajemnicę Bractwa Filcowych Papuci.
A dlaczego przebrał się pan w szlafrok?
Wszystko te papucie.
Gdzie dzieci?
Ostrzegałem, żeby nie wchodzić na czerwony sznurek.
Mówiłem, coś z nimi jest nie tak.
Wy turyści jesteście wszyscy tacy sami. Nie możecie się powstrzymać. Nie chcecie nosić papuci. Zawsze musicie <laughs> dotknąć, pomacać, polizać. Nie wolno! Eksponatów się nie dotyka!
A co to za miejsce?
To krypta, w której spoczywają szczątki wszystkich właścicieli pałacu. Fresk na ścianie przedstawia tajemniczego rycerza strażnika, który czuwa nad spokojnym snem zmarłych.
<laughs> Rycerz
No to Czesio.
Gdzieś już widziałam tę zbroję.
straży.
<laughs>
Sarkofagi mają specjalne szybki, przez które możemy zobaczyć, jak zachowały się zwłoki. To zadziwiające, że po tylu latach ciągle możemy rozpoznać rysy zmarłych. Proszę zerknąć.
No myślałem.
Maślana, Konieczko, Anusia!
Ha, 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 ha. Są teraz w mojej mocy.
Niech ich pan wypuści!
Nigdy zostaną w tych trumnach na wieki, a pani będzie im towarzyszyć.
No to już jest apokalipsa! Pan zwariował!
Przesada.
O Boże, co to? Boże, znowu?
O, ja wiem co to.
Rycerz się wkurwił.
To... To nadchodzi?
<laughs>
Olbrzym idzie.
Nadchodzi strasznie!
Nadchodzi strasznie.
Dzień dobry.
Czesiu, na litość boską! A ty ciągle niszczysz zabytki!
O nie! Mój fresk! Mój bezcenny fresk! Zatłukę cię moim filcowym artefaktem, barbarzyńco!
Misio, bierz go!
Kurde, brzmi strasznie.
<laughs> Misio go zjadł.
No go w dupcu, no.
O, obudziła się.
Proszę panią, już dojechaliśmy.
No. Czyżby proroczy sen?
Drogie dzieci, słyszałam, że niedaleko stąd jest wesołe miasteczko. Wolicie zwiedzać muzeum, czy iść na karuzelę?
Nudne muzeum.
Słyszał pan? Chcą na karuzelę!
No i chuj.
Kurde fele! W życiu bym się po niej nie spodziewał!
Co chcesz? Facetka też człowiek.
Ciekawe, czy będą mieli mechanicznego boksera.
Czesio mocno gruchnie. <laughs>
<laughs>
<laughs> Co, i misio jedzie.
Ciekawe. Ciekawe.